Zbliża się lato. Wiesz, co to oznacza? Słońce! Wiesz, co robi słońce? Świeci za mocno! Wiesz, co pomoże? Okulary Wojan Team! Nowe okulary idealne na lato. Wejdź na wojanshop.pl i sprawdź. Kolejny dzień szkoły i sprawdźmy, co dzisiaj ciekawego się wydarzy. Dzień dobry, panie nauczycielu. O, sergeant Janek, sierżant Janek, jak tam? Dobra, porzucam w ciebie troszeczkę tutaj jakimiś rzeczami. O, może zepsuję komputer, dawajcie, psujemy komputer. A co to, nietoperz? Dobra, w nietoperza też walimy, jazda w niego, dobra. Lecimy, narzucajmy tych rzeczy bardzo dużo, żeby... Oj, żeby ośmiornica zjadła naszego nauczyciela, właśnie tak. Słuchajcie, tak w niego mocno rzucaliśmy, że aż przywołaliśmy ośmiornicę, wielką ośmiornicę, która go wciągnęła. No i co? Nie ma naszego nauczyciela. Idziemy dalej w takim razie, spójrzcie, potrzebujemy 4700, żeby kupić nową broń. To albo taką rzecz po prostu, dzięki której będziemy jeszcze więcej zarabiać, więc szybciutko wkurzamy go po raz kolejny. O, tym razem jest wielka tuba, która go wciągnie. Pa, pa! I zniknie, więc super, nie ma już naszego nauczyciela, teraz jest kolejny. <laughs> I będziemy musieli go tak długo denerwować, dopóki nie zdecyduje się opuścić tej szkoły. Ej, co jest grane? Zamarzł! O i przyszedł jego brat bliźniak, żeby się wymienić. No nieźle. Idziemy dalej! Ile mamy? 3000 pieniążków mamy. Potrzebujemy, no tak jeszcze z 1000, okej? Co tu jest? Jakiś ptak przyleciał. Nie. Ale pech, słuchajcie. Nie, nie, to współczuję. Już mamy praktycznie odpowiednią ilość pieniążków, żeby kupić jakąś kolejną rzecz. Co jest? Ktoś mu wrzucił bombę! O nie, uciekaj, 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 ziom! Wow, ale przester, ale go wyrzuciło. Okej, 4,5 tysiąca, a my potrzebujemy 4700, więc jeszcze... O, jeszcze kilka razy go walniemy i słuchajcie, kupimy sobie... Może coś takiego. To jest tort? Czy co to jest? Okej. Galaretka, nieźle. Ile dostajemy teraz pieniążków? 36. Let's go! Denerwujemy go dalej! Oj, co będzie kolejne? Przyszła facetka, ta, którą ostatnio zepsuliśmy, w sensie wyrzuciliśmy ze szkoły. Tak, teraz obaj na nas warczą, a my się was nie boimy, my dalej was będziemy rzucać, bo jesteście lamusami, idziemy dalej. Oj, patrz, podchodzi. Oj, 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 ale go walnął piorun i no i chłopa nie ma, ale spoko. Sierżancie Janku, rozwalimy pana, pan nawet nie ma tutaj co gadać. Czekaj, czy on pije poteczkę? Pije poteczkę, będzie miał teraz speeda. O nie, wyrosły mu skrzydła i odleciał. No nieźle, dobra, zostało nam jeszcze ile? 1700 pieniążków, żeby zarobić na jakąś kolejną rzecz i zobaczymy, co będzie wtedy. Oj, no i znowu zamarzł, ale my już to widzieliśmy, tą animację zamarzania. Póki co jeszcze jest spokojnie, gościu nie jest jeszcze tak wkurzony, jak mógłby być. Oj.
Disco! Disco, party, disco! Ej, to było w sumie nawet fajne. Dobra, to było na tyle cool, że widzowie, skoro disco, to ja zakładam disco okulary. Nie no, to są zwykłe okulary przeciwsłoneczne. Znaczy się niezwykłe, ponieważ są z Wojan Team. Co tu dużo mówić, te okulary są po prostu przekozackie. Przekonajcie się sami na wojanshop.pl. Idealnie chronią przed promieniami słonecznymi. Wiecie, kiedy za bardzo razi was słońce, to takie okulary są wręcz idealne. A my chodźmy sobie dalej, ponieważ musimy kupić kolejnego pecika. Kupmy sobie Snake'a, czyli takiego węża, który będzie tutaj nam przeszkadzał. O! Może ugryzie naszego nauczyciela. Dobra, potrzebujemy 8,5 tysiąca na kolejną rzecz i zobaczcie, jesteśmy prawie w połowie drogi do przejścia całej gry. Więc idziemy dalej, musimy tą grę koniecznie przejść, to się musi wydarzyć w końcu. Oj, a to już widzieliśmy, facetka przyszła i razem będą na nas warczeć, nie? To troszeczkę dziwne, że tak w sumie razem na nas warczą. O nie, zmiecie go, zmiecie go wiatr. Do widzenia. Idziemy dalej, idziemy dalej. 3000 mamy pieniążków, ale potrzebujemy 8000, więc naprawdę bardzo dużo. Ośmiornicę już widzieliśmy, więc rzucamy w niego kolejnymi ciachami. Rzucam, rzucam. I co teraz tym razem będzie? Tuba, tuba też widziałem tubę. Idziemy dalej. Mamy prawie 5000, o już mamy 5000, zaraz 6000. Bomba! Ziomek, uciekaj! Uciekaj, bo cię przestyr! Puu! <laughs> Jak to śmiesznie wyszło. Idziemy dalej. Jeszcze zostało nam 2000, żeby odblokować kolejną broń. A ta broń coś czuję, że będzie przekozacka. Oj, no i tuba go wciągnęła. Dobra, jeszcze 1000, jeszcze 1000 i mamy to. Okej, co będzie kolejne? Ej! Wciągnie go! Wciągnie go wiatr. Okej, mamy dużo pieniążków, sprawdźmy, czy możemy coś kupić. Nie, jeszcze nie, jeszcze musimy się wstrzymać. Oj, teraz, patrz na to. Talerz! Nie wie, że będę w niego rzucał talerzem? Ała! Oberwać tak z talerza? No, współczuję tak szczerze. O nie, kolejna bomba, uciekaj! A, widzicie? Zdążył uciec. Idziemy dalej rzucać w tego ziomeczka. Ale dziwny dźwięk rzucania talerzy. Patrz, podchodzi do nas. Disco! I z takimi okularami! Jest kozacko! Disco ponad wszystko! Let's go, let's go! Idziemy dalej. Upgrades? Coś możemy? Nie, nie możemy. Ej, te wszystkie rzeczy są coraz droższe, no. To mnie denerwuje, ponieważ wcale nie dostajemy jakoś mega dużo więcej klików. Dostajemy za każde rzucenie w niego jeden klikacz. Ej, patrz. Zniknął! Wypił potkę na niewidzialność, ale ziom, patrz na to. A może tak zmalał? On się tak zmniejszył, że go nie było widać. Okej, idziemy dalej. Let's go, let's go, let's go, let's go! No i co teraz się wydarzy? A, piorun w niego uderzył, to już widzieliśmy. Okej, jesteśmy w połowie drogi do kolejnej rzeczy. I co kupimy następne? Przekonamy się za chwilę. Wybierzemy sobie. Albo zamienimy galaretkę, albo zamienimy tego snake'a. Oj, wiatr, wieter go zdmuchnie. Gościu, wieter cię zdmuchnie. Ale spójrzcie, poziom jego wkurzenia, zdenerwowania jest już naprawdę wysoki. Tutaj jak widzicie, obok mnie jest taki wykres. I on leci do góry. Czerwony wykresik, czerwona linia.
Oj, czekaj, czy on pije coś kolejnego? Co tym razem będzie? W sensie... On zniknie. Nie, to były skrzydła. Dobra, skrzydła to już widzieliśmy. Okej, spójrzcie, możemy teraz kupić sobie na przykład robota. O! Co to jest robot jakiś? Elo? O jejku. Ty, żeby ten robot nie zaatakował go za to, że wiesz, że go rzucamy tymi talerzami. Dziękuję bardzo. Kolejna ośmiornica. Do widzenia. Jesteśmy w połowie drogi do tego, aby nasz sierżant Janek wyleciał. Wyleciał z tej szkoły. Nie wytrzymał po prostu psychicznie. Więc bardzo dobrze. To znak, że idziemy w dobrym kierunku, żeby tego nauczyciela zwolnić. <laughs> W sensie on sam się zwolni, bo już z nami po prostu nie wytrzyma. Oj, oj, patrz, to jest mój kursor. Siema. <gasps> Co to jest? Co to jest? Dobra, ewakuacja. Idziemy dalej. Jesteśmy znowu w połowie drogi do tego, żeby odblokować kolejną rzecz. I co tym razem? Kolejna tuba. Pa, pa. Dobra, mamy 6000 i jeszcze dosłownie 1000. Teraz 1000, żeby odblokować kolejną rzecz. No nie, znowu zamarzł. Naprawdę? Coś ci zimno, ziomek. Coś ci zimno. A przecież ciepło tutaj, lato się zbliża, ziomek. Disco! Disco ponad wszystko! Ziomek, robi się ciepło, takie kozackie koszuleczki to jest właśnie to, czego potrzebujesz. Dokładnie tak. I takie okulary do tego. Widzicie, jak to pięknie pasuje, jak to pięknie fituje. No te okularki to jest coś pięknego. Idziemy dalej w takim razie. Kupujemy sobie nowego pecika kraba, Mr. Crab. Siema krab, jak tam u ciebie? Dostajemy już 64 za każde rzucenie, co nie? 64 gwiazdki, więc lecimy dalej! I teraz ile w sumie potrzebujemy, żeby odblokować kolejną broń? <gasps> Patrz na to, mamy procę za 14,5 tysiąca. Co? Czemu tak drogo? Musi tak drogo to być. O, i znowu zamarzł. Dobra, jak widzicie, ten czerwony pasek, drugi, ten wyżej, który jest, jest już całkiem wysoko. W sensie daleko. Więc niedługo nasz sierżant Janek nie wytrzyma i będzie musiał się zwolnić z tej szkoły. Co mamy kolejnego? O, no to już widzieliśmy. Ziomek po prostu miał ciemno i pojawiły się wokół niego jakieś pewnie aligatory. Elo, ale w ciebie porzucałem, typie. I co? Ej, no znowu straciłeś światło. Chyba nie zapłaciłeś rachunku za prąd, ziom. No właśnie, jak tak można? O, kolejna tuba i go wciągnie znowu. A nie? A, to już było, dobra, dobra. Jak jest? O, już mamy 10 tysięcy gwiazdek! Ale dużo, ale naprawdę dużo. Zaraz odblokujemy kolejną rzecz. No i go zwiało. Zwiewaj, ziom, z naszej lekcji. Mamy 13 tysięcy prawie. O, pije coś kolejnego. Czy będzie jakiś nowy efekt? Nie, pewnie, ale czekaj, to będzie niewidzialność czy skrzydła? Łe, skrzydła. Ja bym chciał zobaczyć niewidzialność. A raczej zmniejszenie, ponieważ to jest właśnie zmniejszenie tego zioma. Mamy! Możemy kupić procę. Kupiliśmy procę i co jest kolejne? Żarówka. Będziemy mogli go rzucać żarówką. Patrz na to! Normalnie proca tutaj teraz nam działa. Pa, pa, ziomo, bo tuba cię znowu wciągnęła. Dobra, rzucamy teraz we wszystko. Wow! Dostaję 72, dwie gwiazdki za każde rzucenie, więc naprawdę całkiem sporo. Mamy już 3000, patrzcie, jak w niego nawalam.
I ten nasz wykres, w sensie ta tutaj linia czerwona, idzie do góry. Jest coraz lepiej. Zaraz nasz sierżant Janek się naprawdę mocno zdenerwuje. Oj, hello, kolejna ośmiornica. Dawaj, dawaj, dawaj w niego. Dawaj, naparzaj w niego. Cały dzień, całą noc rozwalamy nauczyciela Janka. Janek. No nie, Janek, współczuję ci. Dobra, mamy 8,5 tysiąca, o 9 tysięcy. I znowu przyszła facetka. Ciebie już widzieliśmy, facetka. Słuchajcie, naprawdę muszę dużo razy klikać, żeby odblokowywać nowe, kolejne rzeczy. To jest drogie już to wszystko, ale spoko. Prawie zarobiliśmy na kolejną rzecz. Mamy 12 tysięcy, musimy dobić 14,5. Co tym razem? Tuba. Wydaje mi się, że nie ma już żadnych nowych animacji, tak jak teraz na to patrzę. O, możemy kupić coś kolejnego. Co to jest? Kupa, lul. Co to robi kupa? Tutaj można jeszcze zegar potem postawić. Dobra, patrz. Nie, no nie mów, że teraz będzie za każdym razem odgłos pierda. Nie, dobra, trzeba szybko kupić coś nowego, bo ja na to nie mogę, ja na to nie mogę patrzeć, nie mogę tego słuchać. Za każdym razem jest odgłos kupy. Chyba że nie będziemy rzucać w kupę. Możemy też tak zrobić, patrzcie. Rzucamy tylko w tego zioma i nie w tą kupę. No dobra, też będę wrzucał, bo szybciej po prostu będzie. O, znowu przyszła facetka. Patrzcie, on już prawie się tak mocno zdenerwował. Spójrzcie, tutaj ten licznik, ten poziom jest już prawie na wyczerpaniu. Gościu zaraz się zwolni ze szkoły. No i jeszcze w piorun w niego walną, więc naprawdę mu współczuję. Oj, zaraz zrobimy na kolejną rzecz. Będziemy znowu mieli bardzo, bardzo dużo pieniążków. Dziękuję bardzo. Już mamy 10 tysięcy i 11. To leci naprawdę bardzo szybko. Oj, bomba, ziom, uciekaj. I prawie odblokowaliśmy kolejny poziom. Już się nie mogę doczekać, kiedy to zrobimy, kiedy odblokujemy to. Oj. Oj. Oj, sorry, ziom. Nie chciałem, żeby piorun w ciebie walnął. O, ty, w ogóle ja już mogę kupować to. Nie zauważyłem. Nowy pecik. Słonia? Jakim cudem słoń się zmieścił w takim małym miejscu? No przecież to jest niemożliwe, że słoń się tutaj zmieścił. O, dobra, jakaś nowa animacja. Nie, wszystkie stare. Ale to dobrze, ponieważ już w tym momencie nasz nauczyciel się zaraz zwolni. O, czekaj, za chwilkę, za chwilkę. Jeszcze raz mu... Nie, raz albo dwa. Uwaga. Nawalamy w niego, nawalamy w niego. Sierżant Janek. Oj, sierżant Janek. Patrz, on już ma dość. On już ma giga dość. I teraz, w tym momencie, gościu opuszcza naszą klasę. Patrzcie. Widzicie? I quit, widzicie? Rzuca to. Odchodzi ze szkoły. Do widzenia, pa pa. Było w sumie całkiem miło, sierżant Janek. Pozbyliśmy się go. Czekamy teraz na kolejną postać. A jaki będzie kolejny nauczyciel? Uwaga. <gasps> Wstaje ranek. Jest poranek. Nazywam się Marek. Ej, yo, przychodzi, co to jest za profesor Bumfull, full, bumfull. <laughs> O co tu chodzi? Boom! Dostał, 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 dostał w łysinę. Let's go. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj coś mamy do kupienia. Nie, 22,5 tysiąca potrzebujemy, ale i tak najpierw bym kupił żarówkę. No dobra, rzucajmy w takim razie w tego zioma. Zobaczymy, jak bardzo on będzie się denerwował, ponieważ na pewno będzie jakoś reagował śmiesznie na te wszystkie rzeczy. Uwaga! Pingwin przyszedł! Drugi, trzeci! Co tu pingwiny robią? Okej. Disco! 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 Bla, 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 gościu, weź się nie denerwuj, okej? Tutaj to pingwiny są, to nie ja przecież, sam widziałeś, gościu, to nie ja zrobiłem, to pingwiny. Lecimy dalej, disco! Disco z pingwinami! Let's go! Co to jest? What? What? Jakiś, nie wiem, iluzja optyczna, czarna dziura, wszystko znika. Jeszcze nauczyciel zniknie. Nie wierzę. O co tu chodzi w tej grze? To jest tak dziwne. Okej. Błagam, odblokujmy już jakiś kolejny poziom. Przecież ile tutaj będziemy musieli rzucać za każdym razem. Ej, co to jest? Jakiś niewidzialny typek tutaj idzie. Pije, to jest ten nauczyciel! Sierżant Janek! To ty! Nie. Poszedł. No bo sierżant Janek był niewidzialny. Dobra, rzucamy, rzucamy w niego dalej. On jest dopiero na samym początku zdenerwowania, więc wiecie, o co chodzi. O, znowu wszystko znika, ale to już widzieliśmy, gościu. Już widzieliśmy tą animację, już nas nie zaskoczysz. O, czekaj. Czy nas już na to stać? Nie, jeszcze nie. Jeszcze 1000 pieniążków musimy zarobić. Uwaga. Teraz możemy, spójrzcie. I teraz rzucimy go żarówką. O, potem mamy... Co to są? Jak gwiazdy? Shurikeny to są. Shurikeny. I słuchajcie, sprawdźmy, przetestujmy sobie na samym początku żarówkę. Elo. Ała, żarówa mu się rozbiła na głowie, nie no, współczuję ziomowi. <gasps> Co to jest? Coś nowego? <gasps> Dawaj, pociągnij to, pociągnij, no, pociągnij. O! Jakieś światło jedno. Co tu się stało? Cała klasa zniszczona? A nagle jest normalna. Dobra, nie wiem, ten naukowiec jest giga dziwny. Rzucamy w niego dalej. Naszą żarówą w niego teraz rzucamy. Elo! Oj, 5, 4. Czy to będzie wybuch? 2, 1. O jo, na małe kawałeczki się, no jakby wybuch, no. <laughs> No cóż, zdarza się, widzowie. Może się zdarzyć każdemu, nie? <laughs> Hahaha, sprawdźmy. Ej, no czemu trzeci raz z rzędu jest ta sama animacja? Na pewno są jakieś nowe. Dobra, sprawdźmy, czy jeszcze jest jakaś nowa animacja, która go zdenerwowała. Uwaga. No nie mów, co to ma być? Znowu niewidzialny typ. Rzucamy dalej, rzucamy dalej. Musimy trafić na jakąś animację, której nie było. No nie! To ona była znowu! Jeszcze raz, jeszcze raz. Musi być taka, której nie było. Uwaga. O, pije coś. Czekaj, on wcześniej pił, czy nie? Wydaje mi się, że nie.
Co jest? Ślimak! Gościu zmienił się w ślimaka! Okej, to było giga dziwne. Idziemy dalej rzucać w tego ziomeczka, ponieważ trzeba kupić sobie zegar, a może peta jakiegoś, sprawdźmy. Lisek, dobra, zegar sobie kupimy. Elo, dobijmy sobie na ten zegar w sumie. Zaróbmy pieniążki. Jo, po raz kolejny mamy dziwny wymiar. Idziemy dalej. Idziemy dalej z naszym ziomem, mamy już 21,5 tysiąca. Co jest? Wszyscy przyszli teraz i co? I będą... No jasne, będą na mnie warczeć i się czerwoni robić, no nieźle. Nieźle, nieźle, tak teraz wszyscy się na mnie do tego wzięli. No to wy nie wytrzymaliście ze mną. Trzeba było dać sobie radę. Okej, i teraz patrzcie, kupujemy sobie zegar. Zegar tyka. Patrz, jaki dźwięk. Tu, tu, tu. Ale dobra, okej. I patrzcie, dostajemy teraz 112 gwiazdek za każde jedno walnięcie. I dajcie znać, czy chcielibyście, żebyśmy zwolnili również tego nauczyciela. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.